'Cause I'm a fire starter.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest kolejny pack opening w grze FIFA 14, dokładnie tak. Dzisiaj, słuchajcie, mamy paczki za 25 tysięcy i tylko na tych paczkach się skupimy. Są to złota paczka zawodników premium, tylko zawodnicy do wzmocnienia twojego składu, do 12 zawodników, co najmniej 10 złotych, w tym 3 rzadkich. Tak jest. I zobaczcie, jakie mamy teraz drużynę fazy grupowej, mamy coś takiego, a także mamy drużyna zawodnik meczu Mats Hummels oraz David Luiz, ponieważ ostatni mecz to były ćwierćfinały Niemiec oraz Brazylii. Oba te zespoły wygrały, dlatego mamy zawodnika meczu z tych zespołów. Więc otwórzmy sobie tę paczki za 25 tysięcy. Ale zanim otworzymy te paczki, zapraszam Was do FIFA Coins PaySafeCard, gdzie po wpisaniu hasła PAWIK macie 5% coinsów więcej. Link do niego macie w opisie tego filmu. A teraz ruszamy z otwieraniem paczek za 25 tysięcy. Wow, miazga, szaleństwo na trybunach. Co się stanie? Kogo trafimy? Może jakiegoś Imotma? Danilo. To było słabe. Van Buyten. Van Buyten może iść na listę transferową. A reszta, no ci do klubu. Tak, tak, tak. A reszta, sorry, ale Quixel. Przepraszam. No niestety musiałem, dlatego że są to zawodnicy bezużyteczni, którzy będą tylko zapychać miejsce na liście transferowej. I teraz zobaczymy, co w kolejnej paczce nam wpadnie. Może coś dobrego, zobaczymy. Alex. Alex. Także poczekajcie. Kogo tu możemy? Myślę, że nie, Constant, czy ja wiem. Mam go w zespole, w podstawowym składzie, bardzo dobry lewy obrońca, ale sprzedawać go nie ma co, bo to będzie bardzo, bardzo ciężko go sprzedać po prostu. Tak mi się wydaje, więc Quixel to jest dobra opcja. <laughs> Okej, kolejna paczka za 25 tysięcy, dzisiaj z grubej rury i Javier Zanetti. Słabo, słabo. Myślę, że ciebie na listę transferową możemy śmiało wysłać, a reszta Quick Sell. Dokładnie. Chciałbym coś trafić naprawdę bardzo dobrego. Trochę mam już tych imotmów tak zwanych. Był live ostatnio, na którym otwieraliśmy paczki za okrągły milion coinsów. Koloturę. Z tego miejsca pozdrawiam mojego kolegę Krystiana, który po prostu zasponsorował mi milion coinsów. Znaczy zasponsorował, no. Powiedział, że on otwiera te paczki i już po prostu mu się nie chce otwierać, więc poprosił mnie, czy może bym mu nie pomógł. Ja mówię, bardzo chętnie. A on mówi, ty, a może byś z tego zrobił film? A ja mówię, no kurde, film to może nie, ale odcinek by był spoko. No i mówi, okej, to zrób odcinek. No i właśnie, Boże, live, a nie odcinek. No i właśnie zrobiłem tego live'a. Trwał 2 godziny, niecałe, no trochę koło 2 godzin. I tam przez 2 godziny otwieraliśmy paczki. To było szaleństwo. Link do archiwum tego live'a, czyli do zapisu tego live'a też macie w opisie, więc tam możecie sobie zerknąć.
I w wolnej chwili Patrice Evra. W wolnej... O, Ryan Giggs. Także spoko. Na listę transferową od razu. I Evra tak samo. W wolnej chwili możecie sobie sprawdzić, rzucić okiem na tego właśnie live streama, który być może was zaciekawi. Tam kilka też emotmów tak zwanych wpadło, więc jest spoko. Tak jest. Uwaga, uwaga, otwieramy kolejną paczkę, a w niej Martin Stekelenburg. A także jest Ospina, czyli podstawowy bramkarz Kolumbii. Rojo, hehe, prawie jak Rojo. I jeszcze mamy 4 te paczki, niestety wszystkich nie otworzymy ze względu na brak środków moich, ale otworzymy tyle, ile będzie się dało, a za resztę otworzymy sobie paczki za 7,5 kafla. Myślę, że to jest dobry deal. Tymczasem Defoe, Daniel Defoe. A, Jago, coś tam, coś tam. Pablo Hernandez, Michael Essien na listę transferową Maestro, także bardzo fajnie. Alex Oxlade-Chamberlain. Reszta jest słaba, więc quick sell, dokładnie. Zbieramy na kolejną paczkę, może się jakoś uda. Nie uda się. Brakuje nam 15 tysięcy, więc to jest trochę dużo. I raczej z quick sellów tyle nie zarobimy. Ale może coś dobrego nam wpadnie. André Schürrle. André Schürrle, z tego co wiem mocarz. Z tego co wiem, on nie jest dosyć tani. A więc poczekajcie, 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 poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. Porównaj cenę. Zobaczymy, po ile jest André Schürrle. A nie, jednak jest Schürrle, przepraszam. Schürrle, oczywiście, że André Schürrle jest tani. To kiedyś był chyba bardzo drogi André Schürrle i po prostu tak coś mi się skojarzyło. Schürrle na listę transferową, Christian Zapata. O nie, do klubu może mi się przyda. Nie, nie przyda mi się, ale mniejsza o to. Tak, więc kolejna, ostatnia paczka już za 25 tysięcy. I w tej paczce nie trafimy nic. Jestem tego pewien. No ale niestety taka jest FIFA, taka jest FIFA beznadziejna, że trafiamy Mandandę, Stevie Mandanda. Zasłużony bramkarz reprezentacji Francji. A także Gomi, a także Digne, nie wiem, nie uczę się francuskiego jeszcze. Znaczy, <laughs> nie wiem, czy się będę kiedykolwiek uczył, ale nie umiem francuskiego, żeby powiedzieć, jak się to nazywa ten zawodnik. 14 tysięcy, czyli dwie paczki za 7,5 mniej więcej. Sprawdzimy, może tam coś wpadnie. Tam została tylko jedna, więc no trudno. A tutaj patrzymy, a tam emot, <laughs> ale była beka. Fajnie było, naprawdę było spoko. Jeśli by coś ciekawego wpadło. I trafiamy Arturo Vidala. Jest, zajebiście, do mojego składu. Do mojego składu z tego Z składu z Serie A Vidal pasuje zajebiście. A tymczasem serwery FIFA, czyli serwery EA standardowo padły. Okej, tych damy na Quicksellu i mamy na kolejną paczkę za 7,5. Jest to ostatnia paczka, którą otworzymy sobie dzisiaj w tym unboxingu, szybkim unboxingu. Tak jest. 7,5 kafla. I nie patrzę, nie będzie, że nie patrzę. Będzie niespodzianka dla mnie, dla was. Już się otwarło, jeszcze się nie otwarło, okej. Bo nie słyszę, bo nie mam słuchawek i po prostu taka lipa. Chyba już. Andy Carroll. Kuźwa. AZ Alkmaar, ale słabiutko. Quicksell, nie chcę was widzieć. Słuchajcie, także to był unboxing tych paczek właśnie, które nic nam nie przyniosły. No i najlepszym zawodnikiem jest Arturo Vidal. Czyli niezbyt to fajnie wygląda. Tymczasem, ziomeczki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. I to tyle na dzisiaj. Na razie, pa pa, hejos, cześć.